Niemcy i Rosjanie znowu się dogadają. Jak widzicie, właśnie politycy partii, która wygrała w Niemczech, czyli CDU, wzywają do tego, aby ponownie uruchomić gazociąg Nord Stream oraz gazociąg Nord Stream 2. Przecież to właśnie niemiecka polityka gazowa doprowadziła do tego, że Rosja ma miliardy na to, aby się zbroić i żeby atakować Europę. A dzisiaj ponownie politycy z Niemiec chcą uruchomienia tego gazociągu. W sumie to zero zdziwienia. Spodziewaliśmy się tego od samego początku i właśnie dlatego apelowałem ostatnio na posiedzeniu w Strasburgu.
Jeżeli wy naprawdę chcecie uniezależnienia od Rosji, to ja mam jedną prostą propozycję. Niech Niemcy udowodnią, że chcą tego uniezależnienia. Niech zlikwidują, niech zniszczą gazociągi Nord Stream i Nord Stream 2 skutecznie. Niech wycofają się z jego dalszej eksploatacji w przyszłości. Niech pokażą, że rzeczywiście nie chcą płacić Rosji euro.
Oczywiście takiej deklaracji nie złożyli, bo wiemy, że w przyszłości niestety chcą się ponownie dogadać z Rosjanami.